Optimus Prime.
Prime, make something of yourself. Oh yeah! Hell yeah! He's back! He's alive!
Siemano gracze Rise of Kingdoms, tak jak widzicie, walki dalej w Hell, powiedzmy KVK, dalej trwają. Teraz, co tu dużo powiedzieć, no 9-3 bardzo dobrze grało, kiedy wam nagrywałem odcinek, był to trzeci dzień. W czwartym dniu się dużo zmieniło. Zresztą też mi dostawałem informacje od ludzi z 9-3, jak i też tych, co obserwowali to KVK, że tutaj niestety ta woda, która tu była, no chyba od dwóch dni, chyba ten trzeci, czwarty dzień, chociaż tam na filmie na trzecim dniu było widać ich aktywność, ale ponoć tam były jakieś 2, 3 dni, gdzie woda bardzo mało pomagała tutaj wiatrowi i wiatr w pewnym momencie grał 2 na 1. Tutaj bardzo dużą różnicę zrobiła ziemia i to trzeba bardzo, bardzo powiedzieć otwarcie. Nieraz było tak, że GT czekało, jak ziemia się jakby tak pojawi też tutaj online, żeby zrobić hard pusha i lubię GT, bo lubię, jak grają, ale 1.093 bardzo mi zaimponowało na tym KVK, bardzo fajnie grali i byłem naprawdę skłonny patrzeć na to, że oni tutaj dadzą sobie radę, nie? Dadzą radę po prostu pocisnąć ten temat. Lecz no tak jak widzicie, no tutaj Kingsland jest ich. Kingsland jest 9, 9, 6, znaczy może 1, 9, 60, przepraszam. A 9-3 stara się, jakby tak powiedzieć, tutaj nie oddać swoich nagród po prostu. Nie chcą dać 9-6 po prostu 9, 1, 9, 6, 0. Całej puli nagród. Ja się nie dziwię, bo KVK, jak to kiedy rozmawialiśmy z Leo, wiem, że miał być odcinek z Leo, ale Leo chyba ostatnio musi sobie odpocząć w ogóle od Roka, bo wiem, że on tam miał mieć jakieś wyciszenie <laughs> po KVK, miał sobie zrobić jakieś takie wyciszenie. Zresztą o tym mi sam mówił, że tak najlepiej jest zrobić, więc pewnie sobie jakieś tam wyciszenie robi od Roka. I 9-3 naprawdę moim zdaniem bardzo fajnie zagrało i jak rozmawiałem z Leo jeszcze przed KVK, to mi mówił, no kurde, 9-6 zamiast, mając takie mocne KD, zamiast wziąć sobie jakby tak słabszego sojusznika, czyli wodę do siebie, a ziemia, żeby grała z wiatrem, no to jednak no wybrali sobie tak, żeby wygrać KVK, no wiadomo, że <laughs> 18 tutaj, 18-18, tak? Tutaj jest takim wiodącym KD? Chyba tak, bo to jak dobrze pamiętam, to chyba 18-18 tutaj bardzo takim mocnym KD było.
Chyba tak, tak. Tak, 18-18, więc oni tutaj naprawdę no, zrobili różnicę na pewno w tym Kingslandzie w porównaniu do wody. Dużo ludzi liczyło, że na 2.9.3.2 i ogólnie to na inne królestwa, które pokażą powiedzmy tę moc w Kingslandzie. No, wyszło jak wyszło. Niestety tutaj w tym momencie no 9.3 broni się ile się da, bo nie chcą oddać nagród, to jest też zrozumiane, a niestety tutaj woda chyba mi się zdaje, że temat totalnie olała, nie? Zostawiła po prostu ten, nie usuwała flag, tylko zostawili tutaj, tu, albo tutaj chyba ktoś nawet usuwał. A, Los Legiony, czyli tutaj jaka to jest? A, 1786 po usunęli, zostawili tylko flagę, czy skancelowali chyba fort i... O. Więc tutaj do niektórych części będą mieli dostęp, będą to palić przez cały czas. Więc ziemia do wody sobie wejdzie i zgarnie to, co chciała zgarnąć, a ogień no tutaj, tak jak widzicie, próbuje się dostać do 9.3. Mi się zdaje, że 9.3 tego nie odda, że będą chcieli się tutaj trzymać tego wszystkiego i zostawić te nagrody, żeby ich gracze też coś z tego KVK wynieśli. No, szkoda, szkoda, że tak wyszło. Ja myślałem, że to KVK będzie w miarę wyrównane, no ale tutaj można powiedzieć, że troszeczkę woda nie dojechała tam na taki dłuższy styl w Kingslandzie. Takie jest moje zdanie. Ja przypuszczam, że gdyby był Leo, to by wam jeszcze więcej opowiedział a propos tego, co tam się działo, bo jak tam trzeci ten dzień był, to widzieliście, że naprawdę było fajnie. 9.3 bezpośrednio na 1.9.6 bardzo dobrze grało. Widziałem wpisy na Rise of Kingdoms Group, na tej założonej na Facebooku. I jak tam widziałem, że niektórzy gracze z 1.9.60 pisali, że 1v1 no, pokonywali 9.3. No nie zgodzę się z tym, bo kiedy były te ich, jakby tak powiedzieć, najlepsze czasy, gdzie się spotykali w prime time'ach powiedzmy, a obydwa KD, to nie było tak, że 9.6 solo przepychało 9.3 i wygrywało wszystko. Nie było tak, uwierzcie mi, oglądałem troszeczkę i nie było tak. Nieraz było tak, że 1.9.60 czekało na ziemię, żeby ziemia gdzieś tam robiła większy push albo wywarła presję na wodę, albo pomagała czasem ogniowi. Na filmiku, tym co wam ostatnio nagrywałem na temat 9 tutaj tego HLKVK, to tam widzieliście, że woda znowu pomagała 9.3, żeby wypchnąć po prostu 1.9.60 i to było widać, bo wtedy był downtime ziemi, bo tam ziemi było naprawdę bardzo mało. Więc to było logiczne, że na downtime się jakoś udało to tam przepychać.
Ale tutaj, no jeżeli ktoś ma stwierdzić, że w bezpośrednim pojedynku 1.960 i na 1.093 wypychało 9.3, to zrobili solo i naprawdę sami to ogarniali to cały Kingsland, jeżeli chodzi o 9.3, to nie zgodzę się, że GT po prostu tutaj tak to robiło. Ja uważam, że tu były bardzo wyrównane walki, ale po prostu dużą różnicę zrobiła pierwsza dyplomacja i to, że wiemy, jak grają Azjaci, wiemy, że jak kiedy jest downtime, potrafią, czy dobre KD azjatyckie potrafią bardzo dobrze się bronić w swoim downtime, jeżeli chodzi o flagi, czy też forty. Zresztą dobrze, dużo ludzi wie, że koreańskie KD grają bardzo defensywnie, mają taką taktykę od lat, tak grają, dużo zaczyna królestwo też tak to nieraz prowadzić. I grają takim bardziej takim defem, żeby w pewnym momencie uderzyć, popchnąć i wypchać po prostu przeciwnika z danej strefy. Ja to doznałem wielokrotnie, gdzie myśleliśmy, że udaje nam się strefę wygrać, przychodził i prime time i nawet z bardzo kijowej sytuacji Azjaci potrafili to przepchać, bo mają też mocne konta, a dobrze wiemy, że 18-18 ma dobre konta, więc no to co dużo mówić, no KVK w tym momencie prawdopodobnie 1.960 wygrywa. Ogólnie zobaczmy sobie na statystyki jeszcze tutaj. One by zrobiłem na live, bo w tym momencie są dalej walki. I teraz nie mam żadnej tutaj, o, widzimy, że Ziemia tutaj 1 z 1, 3, 1, 7, 6 się tutaj ponad 9 bilionów, tutaj mamy 15. 34 minuty temu było upgrade'owane, no Al-Haytham 15, ponad 15 bilionów KP, dużo. To jest naprawdę dużo. To jest chyba stare konto Prodigy? Prodigo? To myślę, że nie kojarzę te Anki V1 i tak dalej. Wiem, że Black Mamba to jest chyba Osno stare. Tak, to jest Osno. Więc tutaj też widzę, że fajnie, fajnie pocisnął. Zobaczmy sobie w ogóle, jak tutaj ten wiatr wyszedł. Też dobre, Madakiles trzeci. Oni teraz dalej walczą, więc pewnie te kapeki wzrosną. Jak tam, czy zobaczymy kogoś z Polaków, z tych, co ja znam? Gdzieś tutaj. Tak chyba nie widzę. Trochę dalej, wiadomo, że to są takie konta, że... A, i jeszcze jedna rzecz. Pamiętajcie o tym, że 1.960 Made in Hell, on grał kiedyś na 2.658. Pamiętajcie, że też 1.960 korzysta z wielu pilotów, nie? I o tym trzeba powiedzieć, że no pilotują, nie? Dość mocno. Więc bez dwóch zdań to też robi różnicę na KVK.
Mają na pewno więcej pilotów niż 9-3 z tego co mi wiadomo. A 18-18, no też nie oszukujmy się, że Azjaci potrafią sobie ogarnąć tam swoich pilotów. No ogólnie samo KVK, jeżeli sobie tak szczególnie już deady przejrzymy, no to tutaj widzimy, że no dużo tych deadów jest, nie? Po stronie ognia. Pewnie swarmy szły. Na KP, na czysto na KP powód, no to wygląda, że Wind wyszedł lepiej niż Fire, nie? To jest, wiecie, to jest bardzo ciekawe, no bo 531, 300, no tak, no bo mają 20, 27, no ale w sumie no nawet, <laughs> nie wiem, no 9-3 dostało KD, które jest chyba najsłabsze w KVK. I to, że oni zrobili sobie nawet takie KPki, to jest ok w tym KVK, a 1.960 naprawdę powinien bardziej moim zdaniem rozwalić system. Tu ziemia, tu, wiecie, tutaj widać jeszcze jakąś taką małą różnicę, nie? Ale między ziemią i wodą, tu już mi się zdaje, że to jest większa różnica i naprawdę tu już widać, że Królestwa Ziemi dużo większą różnicę zrobiły w tym KVK niż wody, naprawdę. Ziemia tutaj, zresztą zobaczcie sobie, jakie są różnice między królestwami, nie? Tutaj jest, to jest nic, nie? Tam 1,5% powiedzmy gdzieś. Potem mamy ziemię, gdzie tu wiadomo, tu jest 18-18 duża różnica między dwoma mega imperiami, a potem popatrzcie na 293, te 2293 tam gdzie gra World AD i Chysgul, nie? To są takie różnice masakryczne, że dla mnie ogólnie dyplo tutaj tam. Ja uważam, że ziemia z fire, ziemia z wiatrem i woda w fire byłoby najbardziej sprawiedliwe, widząc teraz te statystyki, bo jak w sumie oglądałem pierwsze dobierania i tam mówiłem Leon, kurde, dobrze, żebyście szli z ziemią, nie, bo to będzie wyrównane, no to jak się dowiedziałem, że jednak nie, bo tam się nie udało tego dogadać, no to od razu mówię, o, no to KVK będzie ciężkie, nie? No ale widząc te walki, widząc ten Kingsland, naprawdę miałem dobre przeczucia, że 9-3 tutaj sprawi niespodziankę i ogra po prostu GT. No ale co dużo mówić, no nie udało się. GT przegrało, GT wygrało, 9-3 przegrało. Gwiazdę pewnie zdobędzie ogień, no bo według DKP ogień w tym momencie wygląda najlepiej. Nie wiem, czy oni teraz to wyczyszczenie, staranie się dostanie do tych kręgów będą też liczyć. Chyba tak. Chyba też do DKP będą liczyć, no bo to w sumie jest push. Chociaż z drugiej strony ogień tu się nabija, a tutaj ziemia wchodzi do wody jak do siebie. No bo to widać, że tu nie ma żadnego defa, żadnego starania się blokowania ziemi. Tu widać, że tutaj ekipa stara się blokować ich i nie pozwalać. Zresztą widzicie, że już się reperują się flagi, nie?
No nic, HLKVK bardzo fajne. Czy było lepsze od tego pierwszego z początku roku? Powiem wam szczerze, bo takie też pytanie sobie dostałem. Uważam, że było niezłe, może to nie był ten format, tam mieliśmy więcej KD, super i więcej się w ogóle działo i w ogóle była miazga w DKP, ile oni tam surowców speedów wywalili. Ale tu mi się bardziej podobało, wiecie, takie versus jedno królestwo na jedno królestwo, bo tak to trzeba oceniać. Trzeba oceniać w tym momencie. Jeżeli patrzymy bezpośrednio na najmocniejsze dwa, powiedzmy, królestwa w dwóch kampach, które są, no to mamy 1.960 i 1.093 i tutaj dla mnie 93 pokazało naprawdę dobrą grę, nie? Taktycznie mi się zdaje, że byli lepiej przygotowani do Kingslandu niż GT. Ja to tak odebrałem, jak widziałem, jak flagi idą, widziałem, jak budują, widziałem, jak presują, jak grają, to moim zdaniem 9.3 było dużo lepiej taktycznie przygotowane niż 1.960. Naprawdę, tak, to jest moje zdanie, bez żadnego tu faworyzacji, że tam ludzi z 9.3 czy tam z 1.960. Ja tak uważam po prostu, bo widziałem, jak grali, nie? Mi się zdawało po prostu, że GT grało tak, żeby po prostu wydrenować 9.3. No i czekało po prostu, jak pęknie po prostu w pewnym momencie woda, bo ziemia była na pewno lepiej przygotowana do tego KVK niż woda. Takie jest moje zdanie. Więc dzięki wielkie, że jesteście. Mi się zdaje, że tyle o tym KVK. Kolejnego mi się zdaje jakiegoś takiego mega dużego dzisiaj nie, czy już nie będzie. Takie jest moje zdanie, że chyba w tym roku nie będzie już takiego dużego KVK. Chyba się nie zbiorą do końca roku, żeby i nie zbiorą tak, wiecie, surowcowo i speed-upowo się, żeby zrobić jakieś takie, jak było początkiem roku. Przypuszczam, że jakieś na bardzo mocne KVK trzeba poczekać na 2026. No ale jeżeli się jednak uda coś takiego jeszcze w tym roku zrobić, taki powiedzmy Last Dance 2025 roku i zrobić jakieś bardzo mocne KVK, będzie fajnie to oglądać. Może się uda być w tym KVK i po prostu powalczyć na zasadzie pilota. W tym po prostu się nie udało, jak i czasowo też 9.3, jak i tam niektóre KD mają tam sobie, wiecie, wymogi co do prowadzenia tak KVK. Nie chcą, żeby było tak na 2.377, że wyciekało wszystko po prostu do przeciwników. Więc na 2.377 na ostatniej KVK tak było. Więc no, zobaczymy, jak to będzie. No to KVK moim zdaniem jest naprawdę niezłe. No top 2 na pewno w tym roku, nie? Tyle. Tyle ode mnie. Trzymajcie się. Na razie. Hej.